Mariusz Wach, jesteśmy tutaj dziś, spotykamy się przy okazji gali zorganizowanej przez Tymex, ale tematem może troszkę inny dziś sobie poruszymy. Chodzi o twój występ i twoją zbliżającą się walkę. No właśnie, będzie walka Wach Fury, to brzmi całkiem nieźle.
Tak, w, dla kibiców to, to będzie fajna, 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 mega fajna gratka, tak? E, nie tylko moja walka, ale tam będą, wiecie, e, dwie walki o Mistrzostwo Świata, czy, czy, czy nawet trzy. E, będzie Główka walczył, więc, więc warto tego dwunastego grudnia e, odpalić telewizję i, i oglądnąć. A co do mojej walki, e, u mnie już tak naprawdę nie ma łatwych walk. Wszystkie są, wiecie, e, bardzo mocne, z dobrymi zawodnikami. Naprawdę do każdego pojedynku muszę podchodzić profesjonalnie, być dobrze przygotowanym i muszę dawać dobre, dobre pojedynki.
No właśnie, twoja ostatnia walka w czerwcu, o ile dobrze pamiętam, była zwycięska na punkty. Tak troszeczkę jak teraz z dystansem spoglądasz na tą walkę, jak ją sobie oceniasz?
W marcu chyba ta walka była, ale, ale na tamten czas, bo to był akurat okres pandemii, wszystko pozamykane było i na tamten okres e, zawodnik był naprawdę z wysokiej półki, tak? E, później wiadomo, że z miesiąc czy dwa miesiące później e, toczył ten przeciwnik swój pojedynek i wygrał z, z faworytem, więc, więc na tamten czas i tak samo w międzyczasie e, w tej walce musiałem, musiałem, e, no dostałem kontuzji, tak? Gdzieś tam w którejś rundzie prawą, prawą dłoń, prawa dłoń mi e, przestała działać, ale do końca dziesięć rund przewalczyłem i jestem zadowolony z tego pojedynku.
Tutaj teraz przy okazji tej walki z Furym to były jakieś jeszcze inne propozycje, były jakieś inne możliwości? Też wchodziły w grę? Z tego, co tam gdzieś się mówiło, raczej tak.
Było, by, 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 był Joka, na, był Joka, e, byłem bardzo bliski pojedynku z e, Manuelem Szarem, więc, więc ale e, coś tam pandemia nam przerwała, bo mieliśmy walczyć parę miesięcy temu. Niestety e, pandemia to ta gala została przełożona i już nie, nie, nie dogadaliśmy się, tak. Gdzieś tam zaczęli, zaczęli coś tam wymyślać, ale koniec końców myślę, że, że e, na ten okres e, Fury Fury jest bardzo dobrym zawodnikiem.
Miałeś plany na przygotowania do tego pojedynku. Z tego, co wiadomo, też musiałeś się zmodyfikować. Ostatecznie postanowiłeś zostać w kraju, nie będziesz nigdzie wyjeżdżał.
Co, wiadomo, że gdzieś tam żyję, żyję Kolejnymi już tam moi koledzy z teamu e, czy z grupy już o, mówią o, o kolejnych obozach dla siebie, tak? Ja mówię, dajecie, dajecie hasło i wyjadę z wami gdzieś tam do, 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 do Stanów, czy do Anglii, czy gdzie, do innego kraju na przygotowania, więc, więc e, na dzień dzisiejszy kraj, ale nie wykluczam, że nie wykluczam takiej możliwości, żeby zawalczyć gdzieś, czy przygotowywać się w jednym kraju.
Tutaj też wchodzi kwestia sparring partnerów, tego, kto ewentualnie będzie mógł do ciebie przyjechać, kto ewentualnie będzie gotowy na to, żeby pomóc ci w tych przygotowaniach. Jak to wygląda? Coś wiadomo więcej na ten temat?
Teraz, teraz akurat yy, trenuję z polskimi chłopakami, e, biorę, biorę cruiserów. Ostatnio w, w, w piątek mieliśmy sparring, było ośmiu chłopaków, e, między innymi Mateusz Masternak, więc, więc e, wybieram, mam, mam jednego Mańkuta, więc te style są naprawdę podobne do, do, do tego, do Fury'ego, do, do Fury'ego, tak, do Fury'ego. E, I dają mi wycisk, tak, oni się zmieniają co, co rundy, co, co dwie rundy, co dwie rundy, więc, więc myślę, że będę, będę bardzo dobrze przygotowany i, i zejdę zwycięski z tego pojedynku.
Trochę takie też inne, nietypowe okoliczności będą towarzyszyły twojemu przybyciu na miejsce, też jakaś kwarantanna tam ma być, będziecie gdzieś zamknięci, to są wszystko sprawy, których nigdy wcześniej nie przerabiałeś. Jak się do tego odnosisz?
Nie, no, walczyłem już bez publiczności, więc tak samo, e, dlatego tydzień wcześniej jedzie, jedziemy do Anglii, e, tutaj w Polsce musimy zrobić testy, później po przylocie drugie, drugi raz i przed samą walką trzeci raz, więc, więc e, przylecimy na miejsce, tak naprawdę wszystkiego na miejscu się dowiem, bo <coughs> mniej więcej wiemy, wiemy, jak to wszystko będzie wyglądało, ale rzeczywistość może zweryfikować na miejscu.
Ta walka teraz to właśnie, ewentualnie w jakim momencie ją teraz widzisz tego, z tej swojej przygody z zawodowym boksem i gdyby się udało tę walkę wygrać, to, to w takim razie co dalej, jakie plany kolejne?
Nie, wy, nie wybiegam teraz tak, tak, aż tak daleko. Najważniejsze jest, są przygotowania, żeby e, bez jakichś poważniejszych kontuzji się obyły. E, później sama walka dwunastego grudnia i po dwunastego grudnia, tak, trzynastego grudnia możemy myśleć, możemy rozmawiać o kolejnych przygotowaniach czy o mojej dalszej karierze, bo to e, na pewno e, będę chciał ją wygrać za, za wszelką cenę ten pojedynek, tak? Wiem, że, że nie mam nic do stracenia, e, walczyłem e, z o wiele lepszymi zawodnikami, silniejszymi, mocniejszymi, więc e, jadę tam, robię to, co potrafię na, najlepiej.
Kolejne pięściarskie wyzwanie, kolejny pięściarski pojedynek. Dziś widzimy cię na gali Tymex. To organizator gro- walk na gołe pięści. To ogromna oczywiście, która też związana jest z tym, z tym promotorem. Jak ty oceniasz te walki na gołe pięści? Podobają ci się?
Nie, tak, podobają mi się na pewno e, chłop... <coughs> osoby, które tam boksują, <coughs> przepraszam, osoby, które tam walczą, mają naprawdę charakter, e, jaja. E, niewiele osób e, odważyłoby się tam wyjść do, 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 do tego ringu, do tej klatki, żeby skrzyżowali rękawice. Oni, oni się od, mają odwagę, walczą. E, pełen szacunek dla tych chłopaków.
A Mariusz Wach kiedyś nie chciałby spróbować takiej rywalizacji? To zdrowia chyba trochę szkoda, co?
Wiesz co, za, po pierwsze zdrowia, e, ja jestem, e, myślę, że kiedyś myślałem, ale to jeszcze lata temu gdzieś tam, gdzieś tam widziałem, e, jeździłem do tej Anglii, e, byłem, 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 e, byłem na takich walkach, tak, ale takich, takich, nie takich jak teraz, bo teraz są legalne tam w Anglii niestety e, nielegalne. Gdzieś tam oglądałem to i sam gdzieś tam miałem w głowie, tak, żeby zawalczyć, ale, ale koniec końców nic z tego się nie udało. Na, na, na dzień dzisiejszy myślę, że, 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 że i dobrze, bo to szkoda zdrowia. Ja te ręce tak samo muszę dbać o te ręce, bo, bo, bo są, są naprawdę już kruche te ręce i taka walka, jedna walka i, i pewnie było po, po karierze, tak.
To jeszcze tylko zapytam cię, kto będzie ewentualnie towarzyszył tobie podczas tej walki teraz, tej najbliższej twojej, kogo tam zamierzasz ze sobą zabrać, kto będzie w twoim narożniku?
Piotr Liczewski, e, Jerzy Mazur i nasz e, Katman.
Mariusz, dzisiaj mogliśmy cię widzieć w narożniku Błażeja Nowaka. Powiedz, czy jesteś zadowolony z przebiegu jego walki z Juszynem?
Wiesz co, na pewno e, zdał, e, zdał test, bo to ostatnią walkę miał przegraną, miał, tak myślę, że miał e, presję, tak, z tyłu głowy, że, że on musi ten pojedynek wygrać. Dla mnie trójka plus, e, ja osobiście jestem zadowolony. Jego trener nie za bardzo, ale on wyjaśnił sobie to na, na, na sali, ale myślę, że pokazał charakter, e, nie był faworytem tego pojedynku, ale charakterem i umiejętnościami e, pokonał, wy, wygrał pojedynek.
Dzisiaj odbędzie się także gala Fame M M A, na której zobaczymy pojedynek bokserski pomiędzy Marcinem Najmanem a Kasjuszem Życińskim Don Kasjo. Powiedz, na kogo stawiasz w tym pojedynku?
Nie no, kurczę, no. <laughs> Musi wygrać Marcin, tak, bo to e, na zasadach bokserskich on jest na pewno e, doświadczonym zawodnikiem e, i musi to wygrać, tak, bo, bo nie widzę jednej opcji.
A jak skomentujesz słowa Don Kasjo, który powiedział, że wygrałby w boksie z Khabibem Nurmagomedowem albo Conorem McGregorem?
Wiecie, to on, on jest od market, mistrzem marketingu, on, on wie, wie co ma powiedzieć, wie jak to zrobić. E, realnie do takiego pojedynku nigdy nie, nie dojdzie, tak, każdy o tym wie, ale, ale jeśli chodzi o promocję swojej osoby, o promocję Fame M M A, e, są, są mistrzowie, oni wiedzą, wiedzą doskonale, co mają powiedzieć, kiedy, jak się zachować i dlatego, dlatego tej Fame M M A ma tak dużą popularność, tak.